Siema, z tej strony DAMIX. W dzisiejszym odcinku nagramy sobie giveaway na skiny z Unturned z okazji mojej długiej przerwy, przez którą miałem dużo obowiązków itd. No i dobra, teraz będzie regularne nagrywanie. No i nie przedłużając, zaczynamy.
Zombie Apocalypse.
Na giveaway będzie TPDW, ten Dragon Fang i ten Maple. I do nich dodaję takie peleryny, Vampire Cape'y. No. I że to wygrać, w komentarzu trzeba napisać zubek, dać trade link, mówię trade link dać, bo jak ktoś nie da trade linku, to ja go nie losuję. No i to by było na tyle. Wyniki będą w piątek. To nie wiem, który to będzie. Dzisiaj jest 10, to to będzie, nie wiem, 14, 15, coś takiego. Bo albo będzie piątek, albo sobota. No i dobra. Zostawcie jeszcze łapkę i suba dla zasięgu, bo już czuję, że mi tak z wyświetlenia wszystko spadło, zasięg, że to już masakra. Dobra, na razie.